Franio, Franio wylizał.
Boxdel, czy możesz wspomóc naszą jednostkę O S P symboliczną złotówką na zakup nowego auta pożarniczego?
Ta. Franio Lizandra.
Chłopaki zbierają nawet złom, aby być gotowi pomagać innym.
O, i mamy to.
Link do zrzutki.
Nie no, ale yy, sorry widzowie, bo jestem w trochę takim kurwa stanie rozkminy teraz.
Co tu rozkminiasz? Co? Było fajnie i tyle, nie?
Ej, to będzie głośno jutro na konferencji o tym.
Dzięki, Mozarcie.
Bo Paramaxil ma sextape i Franio ma sextape.
<laughs> Ja tylko patrzyłem na ciebie.
Ale to zjebałem.
Dobra, potwierdzone, kurwa.
Ja pierdolę.
Nie, nie, widzowie, to jest wszystko żart, to jest wszystko, kurwa, komedia.
Chodziło mi o... <laughs> I...
Siema, jak podobał się koncert Masnemu B
Ja...
A mówiłem, że coś zlikujemy dzisiaj?
gościł w Mroczkach obok Wielunia B T W.
A głównie on, nie ja.
Ja pierdolę.
sto lat.
Przepraszam, Fame M M A. I, a tam w garażu słyszysz chłopaków? Ja pierdolę.
No ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
O, no dobra. Może coś się jeszcze wydarzy na tym streamie niespodziewanego, tak więc... Siema, Ponczusiu, pozdrowisz z Jarosław z Gliwic.